Cześć, jak się macie ludziska? Cześć, jak się macie ludziska? Nazywam się Weza i zapraszam was do czytania komentarzy, czyli ja kontra wy, albo wy ze mną, albo wy obok mnie i idziemy do przodu, cokolwiek to znaczy. Nie było odcinka z czytania komentarzy od trzech miesięcy. Zanim zacznę czytanie komentarzy, mam fajne newsy. Otóż te newsy polegają na tym, że założyłem nową grupę. Um, jest to grupa Misie Wezy z takimi misiami po bokach. Pierwszy link w opisie, klikajcie szybko i dołączajcie, bo jest nas na razie mało, jest fajnie, jest wygodnie. Mam nadzieję, że będzie ładna kulturka tam, wszyscy się zaprzyjaźnimy. Jeżeli macie jakąś artystyczną artystykę, to mnie ją tam wiecie. Jeżeli macie jakąś artystyczną, co możecie wstawić fanarty. Jeżeli chcecie się czymś podzielić, to się dzielcie, bo przecież o to chodzi, żeby być jeszcze bliższy, miększy, mię-, miększy, żeby mieć bardziej miększy kontakt z widzami. Zapraszam. W każdym razie było czytanie, będzie teraz yy, czyta... Zaczynamy! I to uczucie, kiedy znalazłaś mega youtubera i ma takie same nazwisko jak ty. Wszystkie wieczorki świata. Chodźcie się, tutaj was tulam. Mam intelektualnego downa przez twoje odcinki. Dziękuję ci za to. Ja sobie nie wyobrażam intelektualnego downa przez twoje odcinki. Nie wiem. Kończysz mój odcinek i, i, i nagle się robi tak... Skoro kanapka z szynką zawiera dwa zdrobnione słowa, to jak będzie bez zdrobnienia? Kanapa z szyną. Teraz będą fraszki Wezy. Nie fraszki Wezy. Przestańcie już z kopiowaniem. Zrobiłem tylko w jednym odcinku. Pod tym, pod tym, pod tym odcinkiem nie chcę żadnych komentarzy z rymowankami, bo mnie ludzie wyzywają, więc ja już nie chcę. Ale nie fraszki Wezy. Lubię Wezę, upiekę więc bezę. Beza jest dobra, lecz zamiast niej zjem bobra. Boże, Zosiu, ty zła kobieto, a weź. No zła kobieto, a weź. Ojej. A weź! Siekiera, motyka, deska, kotek, ja niestety nie mam wrotek, siekiera, motyka, pies mi skup, Weza, pomóż, wrotki kup. Na górze roże, na dole kwiecie. Psia czapka Wezy, lepsza na świecie. Na górze Weza, na dole misiole, Weza jest topless, o ja pierdolę. <laughs> Na górze róże, na dole kupa, twoja gęba wygląda jak kupa. Rymy tak nie działają, człowiek tęczy. Na górze róże, na dole fiołki, ja mam na imię Nadia, Weza jest fajny, koza. <laughs> Uuu. Dobra, więc ciutkę tu pozmieniam i ktoś mi powiedział, żeby zrobić piosenkę z któregoś z fraszek, więc uwaga! Niestety nie wiem, co napisać mam. Wystarczy to, że Wezę znam, no okej. Nie jestem tak od razu, nie widziałem go ani razu, lecz myślę, że kiedyś się spotkamy, jak mnie hejtują, pójdę do mamy. Nie rozumiem też hejtujących ludzi, pisz ten wierszyk, bo mi się nudzi słownictwem, tu się nie popisałam, ważne jest to, że napisałam.
A ja to nie mogę się doczekać, że zrobisz jakieś spotkanie z widzami. Never mind. Jesteś moim ulubionym youtuberem i podziwiam cię za to, że, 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 że jesteś. Um, spotkanie z widzami jest praktycznie na każdym konwencie, jaki się dzieje w Polsce. Tam zawsze są youtuberzy i ja prawdopodobnie od kwietnia będę, bo jak wiecie, będę mieszkał z Adamem Naruciakiem, tak, oficjalnie to już wyszło, więc od kwietnia możliwe, od końca kwietnia możliwe, będę z nim mieszkał i... I będzie tam też moja dziewczyna oczywiście, będziemy mieszkać, będzie fajnie i ja będę mieszkał w Polsce oczywiście, więc to już nie będzie żadnych problemów, żeby się spotkać z wami, to będzie fajne, no. I dziękuję, że jestem najlepszym youtuberem i że jestem. Ja też podziwiam cię za to, że jesteś. Podziwiam twoją mamę za to, że jesteś. Brawo. Weza, kiedy zacząłem ciebie oglądać, to zaczęła być śmieszniejsza. Weza jest zajebisty. Jak to zaczęła być śmieszniejsza? Co? Kopiujesz moje teksty? Tak? Kopiujesz? Wiesz, jak na YouTubie kopiowanie wygląda? Wiesz, jak na YouTubie kopiowanie źle wygląda kopiowanie na YouTubie? Bardzo źle. Zrobisz źle, że kopiujesz i jesteś śmieszna, tak jak ja. Moją śmiesznością nie wolno ci działać. Duh. Weza, mam dwa pytania, albo trzy. Od razu nagrywałeś z kamerką? Od razu nagrywałem z kamerką. Jeżeli zejdziecie, moje pierwsze filmy wciąż tam są z moją bardzo starą, taką przedwojenną kamerką, gdzie miałem jeszcze takiego... Wyglądałem jak down. Co nagrywałem na początku? Bardzo się chciałem skupić na horrorach i takich rzeczach. I wciąż od czasu do czasu gram w horrory, ale już niestety, bądź stety dla niektórych osób trzymam to bardziej humorystycznie, więc nie każdy się boi. Możliwe, że jeżeli chcecie, żebym kiedyś coś pograł, to na live'ie. Coś strasznego. To będzie fajne. W jakim wieku zacząłeś nagrywać? Zacząłem nagrywać trzy lata temu, dwa tysiące trzynastego w czerwcu. Tak się stało. Tak było. Pragnę tych dźwięków do czytania mang, powiadam. Ach, Oni-chan! Ej, Rico! Jak zawsze sporo wygrywasz, co? A to jest chłopak. Ej, Rico, jak zawsze sporo wygrywasz, co? No cóż, wygrałem to, dam ci ją. Pulchniutki kociak. Co to? To... To jest słodkie. Serio? Szok! Tuli! Nadal chcesz, żebym czytał mangi? Robisz twarde stolce? Ja je nazywam diamenty. Kupa dzieli się na kilka kategorii. Na wodospad, na węża i na mojego diamenta. Tak, jeszcze jest kilka. Jeżeli macie jakieś ciekawe nazwy swoich kup, to piszcie w komentarzu. Kreatywne komentarze tylko u Wezy. Weza, masz taki śmieszny głos przy tym montażu, zrób to w następnym odcinku. P S, twoja brudka jest fajniutka. Nie zrobię tego w następnym odcinku. Karolek, dzięki tobie mogę myśleć logicznie. Karolek? Cholero, zły kanał. Po co pytasz, jak się mamy, skoro ci nie odpowiemy? Ale widzisz, ja teraz widzę odpowiedź i odpisałeś. Mogłeś równie dobrze napisać, jak się masz. Czemu tego nie napisałeś? Więc jak się macie, ludziska?
Piszcie w komentarzach. Weza, planujesz może zrobić jakieś nocne live, może w piątki albo coś w tym rodzaju? Tak, mówiłem o tym właśnie wcześniej w tym live'ie, więc jeżeli chcecie, żebym robił jakieś live'y, też piszcie w komentarzach i powiedzcie, na jakiej platformie. YouTube, Hitbox, Twitch. Osobiście bardzo lubię Hitboxa, mam tam taką, taką, tak, taką deskę rozdzielczą na Hitboxie, widzę wszystko, czy dobrze mi live idzie, czy wszystko streamuję, wszystko mam na oku. No ale jeżeli chcecie tak właśnie gdzieś jak od dziewiątej do dwudziestej czwartej, żebym robił takie trzygodzinne streamy, tylko w piątki albo soboty, bardzo z miłą chęcią, bardzo bym chciał to robić. Ja pierdolę! Weza, ty gamaniu! <laughs> Gamaniu! Od dzisiaj każdego będę nazywał gamań, ty gamaniu! Gamaniu! Głupoty pisze znowu ty, na tym YouTubie, gamaniu! Kiedy nauczysz się poprawnie czytać? Nigdy. Jak powiedziałeś, że mówiono na ciebie Sid w technikum, to zatrzymałam filmik i chyba śmiałam się z pięć minut. Znaczy, nie zawsze jest tak, że mam rozbież, rozbieżne oczy, bo o to chodzi, że byłem Sid w technikum nazywany, bo mam rozbieżny zez. Twój ojciec był saperem? Bo wyglądasz jak nie wypał. Nieśmieszne. Jak ktoś ci powie, że jesteś do dupy, to powiedz mu, że do dupy jest taśma. Ej, widziałeś mój ostatni odcinek? Nie. Był do dupy. Do dupy to jest strajtaśma. Super odcinek! Kiedy mówiłeś o tym, żebyśmy się nie bali pisać komentarzy i olewać hejty, to zebrałem się w sobie, żeby napisać komentarz. Dziękuję, Weza. To jest moja robota, żeby dać wam wprawy w pisaniu komentarzy, w udzielaniu się w internecie, żeby tam nie zabłądzić w internecie, żeby być dobrym w internecie, żeby nie być łojem w internecie. I tobie idzie bardzo dobrze. Brawo! Na dole psy, na górze. Weza Danielu, jak wolisz. Dzięki tobie przestałem się udzielić na grupach na Facebooku. Nie wiem, jak to zrobiłeś. Mam jedno ważne pytanie. Kiedy nowe wzory na koszulki? Jeżeli chodzi o koszulki, to na razie jeszcze nie mam wzorów. Mam pomysły na wzory, ale nie mam jak ich zrealizować. Jeżeli wy chcecie zaprojektować jakiś wzór, albo chcecie zaoferować współpracę w tworzeniu wzoru za mamony, w opisie mam e-mail i możecie się przyczynić do powstania nowej koszulki z Wezą. Zapraszam! Pytanie brzmi, przytulisz mnie? Szmutam. Tulamy, tulamy, misiowe tulanie. Wszyscy chodźcie, kurwa, wszyscy chodźcie. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o czytanie komentarzy. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Jeżeli tak, klikajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Tutaj macie gdzieś guzik. Tutaj, czekam trzy sekundy, bo, bo szybko. Kliknąłeś? Super, super, spadaj guzik. No, w przeciągu dwóch tygodni postaram się znowu zrobić odcinek z czytania komentarzy, więc piszcie wszystko, to co ważne, na dole. Trzymajcie się, do następnego razu. Mua! Pa, pa!